Dobra, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj będzie filmik o wkrętarce Niteo Tools, która leżała sobie długi czas bez używania. No i słuchajcie, no nie działa coś. Coś się stało, że po prostu, nie wiem, rozładowała się czy co. Pokażę wam, co się dzieje po podłączeniu do zasilania. Tutaj ona ma taki port mikro USB. Jak widać, na górze się świecą trzy lampki, że niby jest na maksa naładowana. Nawet po podpięciu nie reaguje. Lampka z tyłu też nie reaguje. Także rozbierzemy sobie ją i sprawdzimy, co się tutaj ewentualnie mogło uszkodzić. Także biorę sobie narzędzia i rozkręcimy ją. <clears throat> Powiedzcie teraz sobie, odpowiedzcie na pytanie w sumie, co obstawiacie? Czy gdzieś jakiś kabelek się odlutował? Czy padł akumulator? Czy może jeszcze coś innego? W sumie widać, że niby ta płytka reaguje od zasilania. <clears throat> Że zaraz zobaczymy sobie. Nie pamiętam, czy ja w niej wymieniałem akumulator na lepszy, czy gorszy. Jeżeli nie, to włożymy jej tutaj 3500 mAh Sanyo 10 amperówki. W zupełności wystarczą do takiej malutkiej wkrętarki. Dobra, słuchajcie, śrubki rozkręcone, wykręcone. Teraz podnieśmy sobie delikatnie tą obudowę. <clears throat> Tak, wymieniałem, słuchajcie, tutaj na dosyć porządne ogniwo, także nie będę wymieniał LG-ka z Dysona. Tylko pytanie, czy ono jest naładowane, czy co tutaj się wydarzyło w ogóle. Trzeba sprawdzić najpierw przycisk. Ja sobie pozwolę ją rozebrać troszeczkę. Dobra, najpierw zrobię coś takiego. Wyciągnę sobie przycisk i sprawdzę sam przycisk tutaj bezpośrednio. Nie działa. Nie działa. Podejrzewam, że jest ogniwo padnięte. Po prostu tak jak ktoś kiedyś mi napisał, że potrafią takie układy rozładować do zera. Także sprawdźmy sobie, słuchajcie, akumulator. No i zgadza się. 0,00 V. Mamy sytuację wyjaśnioną, bardzo szybka diagnoza, dlaczego nam nie działa wkrętareczka. I teraz co? Teraz to ja sobie to rozbiorę. Wyciągnę te ogniwo.
I pytanie jest, czy da się je uratować, czy warto je uratować? Także ja sobie najpierw rozgrzeję troszeczkę lutownicę i <laughs> wykręcę, wylutuję to ogniwo, bo powiem wam, że jest rozładowane do zera. Damy sobie troszeczkę topnika na sam koniec, żeby nam się lepiej odlutowało. Ok. I teraz tutaj damy sobie też. Jeszcze raz sprawdzę ogniwo. Czy faktycznie to jest wina ogniwa, czy może czegoś innego, ale to już jest pewne na 99,9%, że ogniwo padło. Słuchajcie, 0 V. I popatrzcie się, jakie tu są ogniwa. Jakie to jest ogniwo w ogóle. LG DAHD 2C. To jest naprawdę bardzo dobre ogniwo. Ale niestety już wyjęte z Dysona, także mogło już swoje przeżyć. I teraz co ja bym chciał zrobić? Jeszcze taki fajny motyw. Spróbuję to ogniwo reanimować. Tutaj mam taki zasilacz serwisowy. Słuchajcie, ja zrobię coś takiego. Ja spróbuję w ogóle połączyć się z aplikacją, czy mi się to uda. I wtedy byście widzieli to wszystko na ekranie. Tylko ja muszę sobie tutaj uporządkować moje kable. Dobra, zobaczymy, czy włączy się. Włączył się, ok. I popatrzcie. Teraz mam 12 V ustawione, to za dużo. Ustawię 4,2 V. 4,2 V. Zmniejszę ampery. Słuchajcie, ustawię 2,5 ampera. 2,5 ampera włączyłem 4,2 V. Niektórzy mówią, że przy reanimacji takich ogniw nie powinno się dawać tak dużego prądu. I trzeba uważać na bieguny. Czyli ja sobie tutaj przyczepię minus do minusa. Ok. Uwaga, 2,5 ampera leci. Obserwujcie, co się będzie działo tutaj na tym. Widać trochę, nie? Także zobaczycie. Jakoś może tak go postawię. Dobra, o, teraz będzie widać. Obserwujcie, co się będzie działo po podłączeniu. Czy to ogniwo żyje, czy nie.
Oj, już jest martwe na maksa. Zero reakcji. Także ja już mogę sobie tutaj, wyłączę tylko zasilanie, żeby zwarcia nie zrobić. Mogę to ogniwo wyrzucić do kosza. Nie będę się z nim już męczył, kombinował, bo nie ma sensu i nie warto, bo potem może dojść do nieszczęścia. Mówię tutaj o pożarze. Także takie ogniwa ja wyrzucam, już się nimi nie bawię, do utylizacji. Tylko gdzie ja mam jakiegoś markera, żeby napisać utylizacja? Utylizacja. Słuchajcie, wędrują do specjalnego kosza. I co robię? Teraz zrobię po prostu coś takiego, że ja tutaj mam pełno tych ogniw, jeszcze właśnie o których wspominałem, Sanyo 3500 mAh, także to będzie świetna opcja, żeby je wykorzystać. Dobra, sobie to tylko tu położę. Słuchajcie, 3500 mAh, ogniwo. Sprawdzę, ile ono ma napięcia w sobie. 3,70. No to czyli pójdzie do ładowania. Pójdzie do ładowania, ale podłączę sobie je tak na szybko i sprawdzę, czy będzie działało. Tylko najpierw sobie zlutuję, słuchajcie, kabelki. Także tutaj troszeczkę damy topnika i zobaczcie, co ja teraz zrobię. Tutaj na tym ogniwie jest kawałek takiej blaszki niklowej i ona pozwoli mi bardzo łatwo to przylutować. Najpierw delikatnie rozgrzeję sobie i teraz cyną pięknie polutowana jest kropelka cyny. Robię drugą stronę od plusa. Tutaj też sobie nałożę troszeczkę topnika. Nagrzeję minimalnie i dodaję cynę. Przepięknie, długo nie grzeję, nawet się to nie nagrzało. I teraz tak o, minus do minusa. Tu trzeba będzie uważać. Zaraz sobie to polutuję.
Tutaj warto to dobrze przylutować i poczekać troszeczkę, niech ta cyna faktycznie ostygnie. Bo nieraz robimy tak, że za szybko ruszamy tym i te spoiwo już nie jest takie dokładnie połączone. Dobra, teraz uwaga. Jest, działa. Od razu lampka się włączyła. I teraz też powinna działać. Aha, teraz jest w pozycji pośrodku, także nam działa tutaj jeszcze dioda doświetlająca. To jest naprawdę fajna wkrętarka. Wyłączę tą diodę. No i co? Pozostało mi tylko zlutować teraz plusa. Ładnie. Dobrze, porządnie. Pięknie. Polutowane. No dostała naprawdę bardzo fajne ogniwo. 3500 mAh, także powinna długo chodzić na takim tym. I teraz delikatnie, ostrożnie montuję tutaj akumulator. Bardzo ładnie to się tutaj wszystko trzyma. I co? Montuję teraz, słuchajcie, przycisk. I teraz będzie zabawa z tym montażem, bo powiem wam, że aha, tu jest sprężyna jeszcze, która wchodzi, tylko ja muszę to teraz ładnie zmontować. Ok. Dobra, jest. Ładnie weszło. Bez żadnego problemu. Teraz ważna uwaga, żeby poprawnie założyć. O Boże, ja to mam zawsze pecha. Co mi tu wyskoczyła? Sprężyna, która odbija całym tym mechanizmem. A ta sprężyna, z tego co tutaj widzę, no nie, nie ma żadnego zatrzepu. Po prostu tylko wchodzi w kawałek plastiku tu. Ok. Dobra, i teraz z tego co pamiętam, to tą z tyłu obudowę od lampki trzeba odpowiednio podłączyć. O! Zamykamy obudowę delikatnie. Dobra.
O, teraz pięknie to się zatrzasło. Działa wszystko, lampka działa. Nie pozostało nic innego jak skręcenie. Czyli widzieliście, bardzo prosta diagnoza. No, padł akumulator, rozładował się do zera. I to, co mnie denerwuje w tych układach właśnie, to jest to, że one nie odcinają jakby tego pobierania tego prądu przy załóżmy tam 3,3 V czy ileś, takie zabezpieczenie, żeby tego ogniwa nie rozładowywać do zera, a tak to leci w dół, ogniwo się rozładuje do zera i jest uszkodzone. Tych ogniw mam tyle, że dla mnie to nie stanowi żadnego problemu. Natomiast jeżeli ktoś by był w takiej sytuacji, no to wiadomo, nie ma tych ogniw. No i co zrobić? Albo musi zamówić sobie gdzieś na Allegro jakieś ogniwo. Wtedy polecam naprawdę kupić markowe ogniwa o dużej pojemności. Mamy wtedy gwarancję, że nam ta wkrętarka będzie naprawdę długo chodziła. Z tego co pamiętam, to używałem jej sporo i cały czas działała. I te ogniwo ma o wiele mniejszą pojemność niż to. Z tego co pamiętam, to to ma 2100, a to ma 3500, także jest no dosyć spora różnica. Słuchajcie, działa. Teraz spróbuję podłączyć do ładowania, zobaczymy, co się będzie działo. I teraz jest poprawne zachowanie. Jedna kreska, 3,7 V, tamte ogniwo miało, wiadomo. No i co? I zostało mi tylko podładować tą wkrętareczkę. I tyle. Fajny motyw jest, że ona się jeszcze obraca w ten sposób. Także też jest to fajny bajer. No i powiem Wam tak. Niteo Tools. Generalnie nie narzekam na nią. Oczywiście nie ma to jakiejś wielkiej mocy, bo to chyba ma tylko 4 Nm. Tu jest nawet opisane gdzieś 4, tak, 4,0 Nm moment obrotowy ten. Także tam wielkiej siły nie ma, nie pozrywamy nic, żadnych gwintów. No i co powiem? Fajna, fajna, fajna. Z regulacją tutaj po podpięciu do ładowania nie działa. Popatrzcie, jak to jest fajnie zrobione. Jeżeli tutaj podepniecie ładowarkę, to nie będzie działało. Dopiero jak odepniecie, to wtedy działa.
A to ciekawe, bo wtedy można by było fajnie wykorzystać jakiś taki dodatkowy powerbank, który by ten, ale to nie tak działa. Dobra. Z przodu mamy tutaj diodę doświetlającą. No i mówię, szóstka i chyba tutaj była opcja jeszcze wiertła? Już nie pamiętam. Starło się troszeczkę, 3 siódemka, 5, 6, albo wiertło, albo siódemka. Ale podejrzewam, że tu jest chyba siódemka. Bo maksymalne obroty to jest 200 obrotów na minutę. A jeżeli chodzi w ogóle o dokładne informacje, to macie teraz to widoczne. Zobaczcie, fabrycznie ma 1300 mAh to ogniwo. To teraz dostało dwa razy więcej, 2,5 razy więcej pojemności. Także jeżeli działało załóżmy 4 godziny, no to teraz teoretycznie może działać nawet do 12 godzin. Takiego dosyć intensywnego używania. No i co? I tyle. Taki filmik na niedzielę. Luźny, lajtowy. W następnym filmiku postaram się zrobić jeszcze jedną próbę z tym sterownikiem. Tym razem podepnę tutaj hala od koła Ninebota, SX-a. No i coś postaram się wykombinować, sprawdzić, czy ten sterownik ruszy. To taki bonus będzie na zakończenie. ZX11B, ZSX11B. No i ciekawe to by było, jakby funkcjonował z hulajnogą, Ninebotem, nie? Ten sterownik, jaka prędkość maksymalna i tak dalej. Dobra, jaka moc? I ta, no kurde, no nie będę już gadał, bo już się zaczynam rozmyślać, także na tym zakończę. Naprawiona wkrętareczka.